W Komendzie Miejskiej Policji w Bielsku-Białej odbyła się odprawa roczna bielskiego garnizonu, podczas której policjanci podsumowali miniony rok. W odprawie, na której obecni byli między innymi prezydent Bielska-Białej, starosta bielski, przedstawiciele bielskiej prokuratury, uczestniczył także zastępca śląskiego komendanta wojewódzkiego policji, młodszy inspektor Piotr Kucia, którego poprosiliśmy o krótką ocenę działań prowadzonych w minionym roku przez bielską policję.
Należy ocenić tą działalność za rok dwa tysiące czternasty na poziomie bardzo dobrym. Praktycznie wszystkie mierniki, jakie sobie założyliśmy na początku roku dwa tysiące czternastego, zostały zrealizowane. Wyniki, jakie osiągnęliśmy, są bardzo dobre. No i myślę, że mieszkańcy Podbeskidzia mogą się czuć bezpiecznie.
Oczywiście nie wszystkie założenia udało się zrealizować w stu procentach.
No troszeczkę zmieniamy swoją taktykę pełnienia służby i staramy się być jak najwięcej na ulicach, jak, jak najwięcej w terenie. Może sobie na ten pierwszy rok zbyt wysoko za-, założyliśmy tą poprzeczkę, ale że tak powiem, byliśmy bardzo blisko tego wyniku i z tej drogi na pewno nie zre-, nie zrezygnujemy. Chcemy, aby jak najwięcej policjantów ruchu drogowego, dzielnicowych, policjantów prewencji było widocznych na drogach.
Duży wpływ na działalność bielskiej policji ma atrakcyjność turystyczna naszego regionu.
My jesteśmy terenem atrakcyjnym, jeżeli chodzi o y, y, aglomeracje, o góry, o, nawet o jeziora i, i tak dalej. Mamy bardzo wiele y, turystów, osób przyjezdnych, więc y, to wymaga od nas wzmożonej pracy i musimy się uaktywnić na takie okresy jak długie weekendy, ferie czy święta, bo tych osób przyjezdnych mamy tutaj zdecydowanie więcej, a wiadomo, okazja czyni złodzieja. Często ci nasi turyści są roztargnieni, nie dbają o swoje mienie, zostawiają go bez opieki. No, my jesteśmy po to, aby oni tutaj mogli spokojnie wypoczywać.
Sporo miejsca podczas odprawy poświęcono problemowi kibiców piłkarskich, co w pewnym sensie wiąże się z oddaniem do użytku nowego stadionu przy ulicy Rychlińskiego.
Na pewno to będzie taki chrzest bojowy dla policjantów z Bielska-Białej. Potwierdzam, rzeczywiście do chwili obecnej kibice drużyn przyjezdnych z uwagi na trwający remont na stadionie no nie mogli uczestniczyć bezpośrednio w tych zawodach sportowych. Powiem tak, no doświadczenie mamy, ponieważ tych klubów piłkarskich na Śląsku jest bardzo dużo. Mamy tutaj na miejscu w Bielsku-Białej samodzielne pododdziały prewencji, które pomagają nam w tym zabezpieczeniu, ale one uczestniczą w zabezpieczeniach również takich imprez czy w Chorzowie, czy w Zabrzu, czy w Katowicach. Także mamy doświadczenie, na pewno będziemy musieli zwiększyć siły i myślę, że będzie dobrze.
Policjanci garnizonu bielskiego także wkrótce przeprowadzą się do nowych siedzib, co niewątpliwie wpłynie na jakość ich pracy.
No raz, że na pracę i myślę, że na wizerunek, tak? Pierwszy obiekt, jaki planujemy oddać w tym roku, mam nadzieję, że to będzie przełom sierpnia i września, to nowa siedziba Komisariatu Policji w Czechowicach-Dziedzicach. Obiekt realizowany całkowicie w ramach programu standaryzacji komend i komisariatów i obiekt, który Ma służyć nie tylko policjantom, ale i obywatelom, abyśmy mogli tych obywateli przyjmować w godziwych warunkach. Kolejny obiekt wznoszony w chwili obecnej Komenda Miejska Policji w Bielsku-Białej. Myślę, że to będzie przyszły rok albo dwa tysiące siedemnasty. Wszystko, wszystko zależy od środków finansowych, jakie zostaną nam przekazane. Staramy się również zmienić wizerunek zewnętrzny Komisariatu Policji w Kobiernicach.
Zastępca śląskiego komendanta wojewódzkiego policji podkreśla, że wiele przedsięwzięć realizowanych przez policję w garnizonie bielskim jest możliwe dzięki bardzo dobrej współpracy z samorządami.
No, współpraca z samorządami jak najbardziej oceniam pozytywnie, jeżeli chodzi o powiat bielski, o miasto Bielsko-Biała. Ja się cieszę, że samorządowcy rozumieją, iż żadna złotówka wydana na bezpieczeństwo nie jest pieniądzem straconym. Ta aktywność przejawia się w różnych inicjatywach, czy w wsparciu zakupu pojazdów, w służbach ponadnormatywnych, ale również w realizowaniu różnych wspólnych działań prewencyjnych, pogadanek, szkoleń i tak dalej.